Podczas dzisiejszej lekcji pokażę Państwu, jak zrobić ramkę na zdjęcia. Ramki na zdjęcia są najprostszą formą, dlatego zajęcia ceramiczne właśnie z dziećmi zaczynamy zazwyczaj od nich. Są różnego rodzaju szablony ramek na zdjęcia. Tutaj mamy szablon z serduszkami, taki najmniejszy i najprostszy, kwadratowy, czy tutaj szablon prostokątny. Dzieci bardzo lubią wykonywać ramki, gdyż są one świetnymi prezentami na różne okazje, na przykład na Dzień Babci czy Dziadka. Wykonywanie ramki na zdjęcia zaczynamy od wygniatania gliny. A stanie się bardzo plastyczna. I gdy już jest w takiej płaskiej formie, możemy zacząć ją wałkować. Podczas wałkowania również odwracamy, ponieważ glina przyczepi nam się do deseczki, będzie nam później trudno ją oderwać. Gdy glina ma grubość około jednego centymetra, możemy przyłożyć już wybrany przez nas szablon do gliny. Sprawdzić, czy mieści on się nam na płacie gliny. Jeżeli tak, dla pewności, aby szablon się nie przesuwał, możemy go również przejechać delikatnie wałkiem. Wtedy mocujemy szablon na glinie. Następnym krokiem będzie wycięcie ramki z gliny. Osoby dorosłe mogą używać nożyczka, nożyka lub skalpela, natomiast dzieciom proponuję właśnie taki nożyk plastikowy. Po krawędziach szablonu wycinamy ramkę. Jeżeli wytniemy zewnętrzne krawędzie, krawędzie, dla naszej wygody możemy odczepić resztki gliny. Wtedy wycinanie wewnętrznych konturów będzie dla nas wygodniejsze. Gdy już wytniemy wszystkie elementy szablonu, możemy go odjąć i zdjąć powstały w ten sposób kształt ramki. Następnym etapem przy tworzeniu naszej ramki jest jej wygładzanie. Zamaczamy palec w wodzie i przesuwamy go po krawędziach, które wydają się nam nierówne.
Wygładzanie ma na celu przygotowanie ramki do zdobienia, gdyż po wycinaniu skalpelem brzegi ramki stały się nierównomierne. W ostatecznej fazie będzie bardzo widoczne na ramce. Woda powoduje, że glina staje się równa. W momencie, kiedy skończyliśmy już wyrównywać brzegi, możemy przystąpić do zdobienia. Ja zdobienie zacznę od wykonywania faktur wklęsłych. Skówką od mazaka będę robiła kwiatuszki na zewnętrznych brzegach naszej ramki. Musimy delikatnie naciskać skówką, bo możemy przerwać naszą ramkę, ewentualnie możemy ją zniekształcić i będziemy musieli zaczynać od początku. Ozdabiając ramkę wykorzystam jeszcze widelczyk, którym zrobię wzorki wokół serduszek. Ostateczny wygląd ramki zależy tylko i wyłącznie od nas. Każdy ma inny gust i każdy pewnie inaczej ozdobiłby tą ramkę. Kolejnym etapem będzie robienie faktury wypukłej. Ja zrobię akurat kwiatuszka, którego umieszczę na dwóch przeciwległych rogach naszej ramki. Najpierw należy formować kuleczki. Ja tych kuleczek zrobię pięć. Kuleczki powinny być równych rozmiarów. Ta piąta powinna być mniejsza, dlatego że będzie z tego środek kwiatuszka. Następnie moczymy kuleczkę, gdyż należy pamiętać, że elementy gliniane lepimy do gliny za pomocą wody. Jeżeli nie zastosujemy wodę, w procesie schnięcia te elementy nam po prostu odpadną. Jeżeli zamoczyliśmy już element w wodzie, możemy go docisnąć do ramki, ale też uważając, żeby jej nie uszkodzić. I z każdą kuleczką postępujemy tak samo. Namaczamy wodą i przylepiamy, formując kwiatuszka. Gdy już y, zrobimy takiego kwiatuszka, możemy na płatkach i na jego środeczku wyczarować wykałaczką jakieś wzorki. Ja akurat na płatkach porobię kreseczki, a na środeczku wykałaczką dziurki. Aby kwiatuszek nam się lepiej prezentował, zrobię również listka. Z kawałeczka gliny ugniatam go i formuję po prostu dłońmi kształt listeczka. Moczę jedną stroną wodę, tą stroną, która będzie przylepiana, i za pomocą dociskania również przymocowuję do ramki.
I też ozdabiam wykałaczką, rysując na listku kreseczki. Ja akurat wykonuję kwiatuszka, ale od Państwa zależy, czy to będzie kwiatuszek, czy może jakaś całkiem inna fajna rzecz. Mogą być to również winogronka. Niektórzy również bardzo ładne owoce robią na rameczkach. Każdy z Państwa wybierze sobie swój element, którym ozdobi ramkę. Wszystkie elementy, które przyklejamy do ramki, muszą być zrobione z gliny. Inne elementy po prostu spalą się pie- w piecu, gdyż temperatura wypalania gliny wynosi dziewięćset stopni. Można również napisać na ramce imię. Jeżeli to ma być prezentem, możemy napisać imię osoby, która będzie tą ramką obdarowana. Glina jest o tyle fajnym materiałem, że jeżeli finalny produkt nam się nie spodoba, zawsze możemy wszystko pozmieniać. Wystarczy po prostu poodrywać niektóre elementy, znów wygładzić naszą ramkę. Ewentualnie, jeżeli już nie podoba nam się w naszej ramce nic, możemy glinę zbić w kulę, wyrobić i zacząć wszystko od nowa. Tak wygląda moja propozycja ramki. Ramka jest naprawdę bardzo fajnym i miłym prezentem. Tak wykonana ramka nie nadaje się niestety jeszcze do użytku. Musimy poczekać około dwudziestu kilku godzin na to, aby ona wyschła. Będzie ona wypalana, a następnie malowana. O tym, jak malować i ozdabiać ramkę, powiemy w kolejnych odcinkach. Na co Państwa serdecznie zapraszamy.